Jesteście mistrzami quizów. Trzy fakty, napisz w komentarzu, który z nich jest prawdziwy. A tym razem te fakty dotyczą Pucharu Tymbarku. 1. Co trzecia szkoła w Polsce wzięła udział w 25. edycji Pucharu Tymbarku. 2. Aż 24% uczestników turnieju Tymbarku to dziewczęta. 3. W 25. edycji Pucharu Tymbarku brało udział ponad 13 tysięcy drużyn. Daj znać w komentarzu, który z tych faktów jest prawdziwy, a może więcej niż jeden. A teraz ważna informacja. Ruszyły zapisy na Puchar Tymbarku i będą one trwały do 31 stycznia. Zgłoszenia mogą dokonać nauczyciele, trenerzy, a nawet rodzice za pisemną zgodą dyrektora szkoły. Nazwiska takie jak Ewa Pajor, Piotr Zieliński, Karol Świderski. Zagraj w turnieju Tymbarku i daj się zauważyć, bo cała kariera przed tobą. Więcej szczegółów macie na www.puchartymbark.pl. Dobrego dnia!